W studiu przedstawiciele koszykarskiej Resovii Grzegorz Sowa, prezes Resovia Basketball S.A. oraz trener Łukasz Lewkowicz, trener Optim Stolaro Resovii. Dzień dobry
Dzień
Dzień dobry, witamy.
panowie.
dobry, witamy.
Panie Grzegorzu, to najpierw odniesiemy się do materiału. Pan równie dobrze mógłby być w tym temacie, zabrać głos w tym materiale, ale porozmawiamy teraz w studiu, bo w tę misję Stadion dla Resovii włącza się cała rodzina wszystkich dyscyplin Resovii.
Dokładnie tak, jak tutaj powiedział w materiale przed chwilą pan prezes Leopold. Resovia to jest w naszym mieście religia, to jest grupa wielu osób zrzeszonych nie tylko przy jednej dyscyplinie, tylko mamy kilkanaście dyscyplin. Czołową dyscypliną w tym momencie siatkówka, która zdobyła brązowy medal, a mamy też piłkę nożną w pierwszej lidze, koszykówka wraca na parkiety i poradziliśmy sobie dobrze w drugiej lidze, także aspirujemy jeszcze wyżej. Są lekkoatleci, którzy zdobywają medal na Mistrzostwach Europy, no a Resovia nie ma swojego domu, nie ma swojego stadionu, gdzie ta lekkoatletyka i piłka nożna mogłaby rozgrywać mecze. My też nie mamy hali tak naprawdę i szkoda, że ten temat nie jest jakoś poruszony i połączony razem.
Wygląda na to, że nikt nic nie ma, a jednak ten sport jest na dobrym poziomie, bo jak wymienił pan siatkówkę, ale zostawmy Asseco Resovia, ale piłka nożna, pierwsza liga, lekkoatleci, którzy zdobywają medale, o których pan powiedział, i koszykówka.
Dokładnie.
Nieprzypadkowo dzisiaj właśnie ta piłka w naszym studiu. Gratulujemy tego sezonu, trenerze, bo przechodzicie jakby szczebel wyżej i pokazujecie, jesteśmy mocni, czujemy się dobrze i nabieramy siły przed kolejnym sezonem. Ten bilans sezonu zasadniczego 22-8, można powiedzieć, imponujący.
No dokładnie, bilans 22-8 jest zadowalający, chociaż my jesteśmy ambitnymi ludźmi, ambicje i plany były bardzo, bardzo wysokie, ale musimy sobie spojrzeć realnie na to wszystko, że jesteśmy beniaminkiem, byliśmy beniaminkiem. I ten pierwszy sezon był dla nas takim rokiem zbierania nauki, doświadczeń i tak naprawdę sportowo możemy być z tego roku zadowoleni i liczymy, uważamy, że ten bilans jest naprawdę bardzo dobry.
I dom 12-3 zwycięstwa. Za moment będzie widać obrazki z meczu z Prudnikiem, czyli Rosir właściwie wtedy odleciał. Przypomniały się czasy, właściwie tak było na wielu meczach Stolaro Resovii, że krople wody kapały z sufitu jak za czasów siatkówki Karbarza i Janka Sucha, bo ta para się skraplała na dachu. No tak jest na Rosirze, kto chodzi, ten wie. Czyli jakby znowu te tłumy.
No dokładnie tak, no Rosir ma swoją magię i jest to bardzo specyficzna hala dla zespołów przyjezdnych, dla nas dodaje nam skrzydeł, zwłaszcza nasi wspaniali kibice, którzy jest kocioł, ta akustyka hali jest bardzo duża, kibice potrafią naprawdę zrobić taki bałkański charakter na tej hali.
Trochę taki kocioł.
Żałujemy, że nie udało się powiedziemy, twierdzę Rosir i wygrać wszystkich meczów u siebie, ale i tak ten bilans 12-3 rzeczywiście w domu jest bardzo dobry.
Z Prudnikiem, przypomnijmy, to w ostatnich sekundach był Rzut za trzy, rzut celny i wtedy właśnie Rosir po raz kolejny odfrunął, odleciał. To jest właśnie koszykówka. Na to kibice czekają i dlatego przychodzą do hali Rosiru. To jest ten moment.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest
Rywale jeszcze mieli chyba tam, nie wiem, 3 sekundy na oddanie.
3-4 sekundy do końca, tak. Tak, tak.
Zakręciła się piłka na obręczy, to będzie widać, ale to jest właśnie koszykówka.
No to jest piękno koszykówki, że w zasadzie w ciągu kilku sekund może się bardzo dużo wydarzyć. Tutaj oczywiście akcja troszkę miała być inaczej rozegrana. Tutaj nam szczęście bardzo mocno sprzyjało. Rzut Adriana Warszawskiego celny. Rosir odleciał. Bardzo się cieszymy, że po takim dramatycznym meczu, takiej fajnej końcówce wygrywamy taki ważny mecz.
Rosir odleciał i teraz wracam do tych słów wypowiedzianych na początku, że my właściwie nie mamy gdzie grać. Czyli odlatuje Rosir, ale tak w tym już negatywnym słowa znaczeniu.
Dokładnie, no hala Rosji przez Polski Związek Koszykówki do tego sezonu została dopuszczona warunkowo, tylko i wyłącznie na ten sezon.
Tam widać w obrazkach te materace, które są zaraz na ścianach, które są blisko koszy i rozumiem, że koniec cierpliwości ligi, trzeba szukać innej hali.
Tak, to był jeden z warunków. No niestety hala nie spełnia wymogów, chodzi o wymiary boiska i wymiary odległości bezpieczeństwa od linii końcowych boiska. Powinno być 2 metry odstępu, niestety hala Rosji nie ma tej odległości i musimy szukać nowej hali, nowego miejsca dla nas, aczkolwiek hala Rosji nie będzie całkiem bez koszykówki, ponieważ uruchamiamy grupy młodzieżowe U17 i drużynę rezerw w trzecią ligę, które będą tam trenować i będą dalej korzystać z hali Rosji.
To też pokazuje, że macie plan na koszykówkę. Na razie halę zostawmy, ale wróćmy do ludzi, czyli do zawodników na boisku. Rozumiem, że strategia jest taka, żeby jak najwięcej w przyszłości też było zawodników naszych.
Tak, dokładnie. No,
Czyli stawiamy na szkolenie.
chcemy tak działać, że stawiamy na szkolenie, żeby z Rzeszowa zawodnicy mieli szansę trenować z drużyną seniorów i wybić się po prostu, przeskoczyć do tego wieku seniorskiego, bo to jest najtrudniejsze, z juniora przeskoczyć do seniora. Chcemy też mieć w składzie zawodników z Rzeszowa, naszych tutaj rodowitych. Do tej pory był Wojtek Szpyrka, Szymon Szymański. Mamy jeszcze Kacpra Morawskiego, ale on gra na razie w Ekstraklasie. Może kiedyś uda nam się jeszcze z Kacprem spotkać, że zagra w Resovii, ale też trzeba zadbać o juniorów i o szkolenie, żeby ci nowi następcy resowiacy grający w koszykówkę byli tutaj u nas.
Trenerze, to teraz rola trenera, żeby nam powiedzieć, co się będzie działo w składzie. Na pewno pan usiadł z zarządem <laughs> klubu przy stole i miał pan kartkę. Co to zrobić w przyszłym sezonie z nazwiskami? Na pewno na tej kartce znaleźli się ci, którzy odchodzą i ci, których by pan widział, w nowym składzie. Co tam było na tej kartce i jest w zasadzie?
No dokładnie tak to wyglądało, że miałem taką kartkę na spotkaniu z zarządem, z prezesem, z Radą Nadzorczą. Ja bardzo chciałem, żeby ci zawodnicy czołowi z tego roku, ósemkę podstawowych zawodników, tych, którzy grali najwięcej, dostali możliwość grania dalej w Resovii.
Czyli taka stabilizacja.
Tak chciałem to postawić i udało się tak zrobić, że ci zawodnicy dostali ofertę. Już wiemy, że na pewno nie wszyscy zawodnicy zostaną ci, którzy chcieliśmy. Na razie wiemy tylko to, co możemy powiedzieć, to, co ogłosiliśmy oficjalnie, czy zostanie Warszawski, zostanie Krzywdziński, zostanie Wątroba, zostanie z nami Dawid Zaguła. Jesteśmy blisko, żeby został jeszcze jeden zawodnik taki kluczowy z tamtego sezonu. I prawdopodobnie 4-5 zawodników nowych musimy szukać z zewnątrz. Oczywiście, tak jak pan powiedział, mieliśmy kartkę gotową, opcję A, B, C na każdą pozycję. No i powoli rozmawiamy z zawodnikami z Polski. Fajny jest oddźwięk tego, co robimy, bo zawodnicy bardzo chętnie z nami rozmawiają. Mówią, że Resovia jest wiarygodnym klubem, są zainteresowani tematem. No i teraz kwestie po prostu negocjacyjne. I myślę, że nawet może już w tym tygodniu będziemy ogłosić zawodnika, bardzo fajny transfer zawodnika z Ekstraklasy. I myślę, że kibice są zaskoczeni, będą na pewno zadowoleni, że taki zawodnik trafi do Resovii.
Z których rejonów? Żeby tak kibice mogli już sobie powoli palcem po mapie.
Nie chciałem zdradzać, bo to bardzo mocno nakieruje, jeżeli powiem, z których rejonów będzie bardzo mocno już to... Myślę, że trzeba się uzbroić w cierpliwość jeszcze 2-3 dni i będzie wszystko jasne.
Okej, to panie prezesie, porozmawiajmy o tym, jak się ściąga zawodników do drugiej ligi. Właśnie czym się ich zachęca? Rozumiem, że pieniądze pewnie są najważniejsze, ale strategia, wizja klubu i czy łatwo o dobrych zawodników właśnie w drugiej lidze?
Ciężko o dobrych zawodników w drugiej lidze, bo dobry zawodnik, żeby przyjść do drugiej ligi, musi mieć nie tylko pieniądze, na przykład schodząc z pierwszej ligi, no musi dostać większe pieniądze niż w pierwszej lidze.
A jak się ktoś pokaże dobrze w drugiej, to od razu wskakuje.
Do pierwszej, dokładnie.
Dokładnie.
I też zawodnikom zależy też o celach. Chcą wiedzieć, o co grają. Nie chcą grać w drużynie, która nie ma celu, gra o utrzymanie, tylko jak już schodzą do tej drugiej ligi, na przykład z wyższej ligi, to już chcą o coś grać tak naprawdę. Także nie tylko mają wpływ pieniądze, ale też cele, też miasto, w jakim się gra. Rzeszów jest atrakcyjnym miastem dla mieszkańców, dla zawodników, więc tutaj akurat w tym aspekcie jest u nas dobrze.
A jak się buduje budżet, z jaką łatwością bądź trudnością? Bo jak popatrzymy na to, co działo się na tych meczach w hali Rosiru, to widać, że jest taki głód koszykówki. Siatkówką jesteśmy nasyceni, to znaczy jest fajnie, ale ludzie zaczęli pytać, no a co z tą koszykówką? Czy to też tak działa biznesowo?
Tak. Tak, działa bardzo biznesowo po tych meczach, nie tylko z Prudnikiem, ale też z Katowicami, z Przemyślem i po innych fantastycznych meczach, co w końcówce wygrywaliśmy. Obecni na hali sponsorzy potencjalni od razu inaczej rozmawiają z nami, są chętni nam pomóc i tak jak tutaj pan wspomniał, widać ten głód nie tylko wśród społeczeństwa, ale też łatwiej się rozmawia z firmami.
A dlaczego nie hala Podpromie?
No, byliśmy z trenerem na rozmowie na hali Podpromie, akurat w biurze prezesa, który tutaj przed nami siedział, przedmówcą naszego.
Generalnie pewnie przychylność jest dla koszykówki, ale problemem jest to boisko, które by trzeba było zmienić.
Tak, dokładnie. Jest przychylność do koszykówki, ale niestety na hali Podpromie leży Teraflex, czyli boisko do siatkówki. Co prawda on leży na boisku do koszykówki, bo leży na parkiecie. Tylko jest problem z jego rozkładaniem i zakładaniem z powrotem na treningi i na mecze. Jest to czasochłonne i może się niszczyć, także no tu jest problem z pogodzeniem terminów z drużynami siatkarskimi.
To co w takim razie? Zapraszamy do szkoły. Gdzie mecze? Do sierpnia jeszcze daleko, ale już możemy chyba ogłosić, że jest to nowe miejsce.
Tak, jest to nowe miejsce. Ta hala jest w trakcie budowy, jest to przy szóstym liceum, zespół szkół numer 1 na ulicy Towarnickiego. Budowa ma się zakończyć terminowo w lipcu, aczkolwiek może się jeszcze to przedłużyć, wiadomo, oddanie, odbiory i tak dalej. W tym czasie będziemy trenować pewnie na jakiejś innej podobnej hali, ale myślę, że na jakiś pierwszy mecz w październiku już tam zaprosilibyśmy do tej nowej hali przy szóstym liceum.
I cel? Trener siedzi obok, ale najpierw prezesa zapytam na ten sezon.
Cel na ten sezon jeszcze wygrać więcej meczów niż w tym sezonie i włączyć się realnie do walki o awans.
Trenerze, wiemy jaki cel, ale jak to <laughs> trzeba zrobić później na parkiecie? Na pewno ma pan pomysł, jak prowadzić tę drużynę.
No tak, na pewno to jest bardzo istotne, jest co zrobimy w tym momencie, te ruchy transferowe i wiemy, że im zespół będzie mocniejszy, tym możemy o wyższe cele walczyć, a tak naprawdę gdzieś tam na końcu tych naszych marzeń jest awans do pierwszej ligi. Nie chcemy tego głośno mówić, ale o tym marzymy i chcemy tak zespół zrobić, który będzie mógł realnie włączyć się do tej walki o tą pierwszą ligę. Na pewno i ja, i cała nasza organizacja jest bogatsza po tym pierwszym roku o dużo doświadczeń i myślę, że będziemy teraz mogli to wykorzystać w kolejnym sezonie i rzeczywiście będziemy mogli grać tak, żeby kibice byli zadowoleni, żeby przychodzili na tą nową halę i żebyśmy mogli sprostać oczekiwaniom i ten cel, którym jest walka o awans, był bliski realizacji.
Nie zapominajmy, że z naszej grupy dwa zespoły grają w finale drugiej ligi, czyli Katowice i Przemyśl, więc była to bardzo mocna grupa. Przemyśl awansował do pierwszej ligi, za co im serdecznie gratulujemy, ale nam się udało z nimi wygrać u nas na hali w Resovii, więc już w tym sezonie byliśmy bardzo mocni. I odchodzą z naszej grupy dwie mocne drużyny. Co prawda z pierwszej ligi spada Polonia Bytom, więc będą też fajne mecze z Bytomiem w tym roku.
Gratulacje dla przemyskich Niedźwiadków. Trzymamy kciuki za Resovię. No i niech się dobrze gra w nowej hali, a być może gdzieś na horyzoncie niech się znowu pojawi temat budowy hali sportowej. Chociaż mamy wyzwanie w postaci stadionu i za ten też trzymamy kciuki, bo jest potrzebny dla wielu sportowców i kibiców też. Dziękuję za spotkanie u nas w studiu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.